Następnym gołąbkiem, którego przedstawiam na aukcję, jest to niebieska samiczka o numerze obrączki pięćset siedem P L zero trzysta siedemdziesiąt, dwudziesty trzeci rok, numer obrączki pięćset siedem. Samiczka jest bezpośrednio po dwóch oryginalnych gołębiach od świętej pamięci Marcela Albrechta. Jest to bardzo mocny inbred na B A K siedemnaście. To jest taka rzadkość takiego inbreda posiadać. Powiem szczerze, że ojciec tej samiczki to jest z łączenia syn razy córka B A K siedemnaście i to jest bezpośrednio też z gniazda, gnieździaki. Ojciec to jest unikat, bo to jest jedyny gołąb. On i jego siostra u nas w Polsce, nie ma takiego, takiego łączenia. To jest super, super parze, parze, po parze rozpłodowej, które wydawała ekstra potomstwo. O końcówce ojciec ma końcówkę siedemset sześćdziesiąt jeden, a matka tego gołąbka to też jest bardzo mocny inbred o końcówce czterysta osiemdziesiąt dziewięć, pełna siostra, super też inbreda, super samca rozpłodowego o końcówce czterysta pięć. No naprawdę tutaj jest, mówię, to jest niesamowity inbred na, na B A K siedemnaście. Piękna samica. Są dwie, jedna zostaje dla, dla nas dalej do hodowli, do rozpłodu, jedna idzie na aukcję na portal PIGEBOOK. Bardzo mocny inbred B A K siedemnaście. pięćset siedem. Serdecznie polecam.